W poprzednim odcinku wariackiego wyścigu widzieliśmy kilka prób mieszania w głowach. Byliśmy świadkami oszałamiających sytuacji, a najzabawniejsze w tym wszystkim było to, że wrogowie znaleźli bumerang, po czym użyli go na sobie. Ha! A macie my sami! Ale na koniec to miłość wygrała. Ale nienawiść też. Brrr. Nie zrobiło się tu jakoś zimno? A jasne, to wciąż Arktyka. Czas w końcu podgrzać atmosferę. Oglądacie Wariacki Wyścig. Totalna porażka, wariacki wyścig. Poprzedni etap wygrali surferzy, więc dziś to oni jako pierwsi odczytają wskazówkę.
Nie wiem, jak to przeżyłem w takim ubraniu, bo wiesz, coś mi się wydaje, że mógłbym ciąć teraz lód samymi rzęsami.
Przeżyliśmy, bo jesteśmy mega super! Muszę przyznać, że nie udałoby nam się wygrać, gdyby nie pomoc łyżwiarzy.
Byli bardzo surowi, ale musieliśmy to wszystko usłyszeć. Dobrzy ludzie, to jest dla nich.
Ziomek, to twoja druga najlepsza rzęsorzeźba, jaką wyczarowałeś!
W końcu ich wykończę!
Luz, José! To była nasza wina, bo próbowałaś gierek słownych z surferami. Ale oni tego nie ogarnęli.
Czy sama cofnęłam naszą drużynę? Tak, ale to była wina Ryana.
Tak, Stefani.
Należało ci się.
Tak, Stefani.
Panie, jestem królem rzucania obręczą.
Tak, Stefani. W końcu odkryłem, jak poradzić sobie ze Stefani. Po prostu zgadzać się ze wszystkim.
Lecimy do e, Flores w Indonezji!
Oby było cieplej.
No i na pewno będzie. Flores w Indonezji obfituje w piękne, puste plaże. Są tam również olśniewające góry i zadziwiająco cicha dżungla. Drużyny przylecą do Flores, gdzie złapią taksówkę i dotrą do skrzynki w tej wiosce. Jak mieszkańcom udaje się trzymać turystów z daleka od tego wyspiarskiego raju? Nikt nie wie. Ale może mieć to związek z kwestią żyjących tu smoków z Komodo. Drużyny polecą trzema samolotami, które wylecą w godzinnych odstępach w zależności od miejsca zawodników w strefie luzu. Dlatego pierwsze drużyny mają dużą przewagę. <laughs> Eee, narwalom najwyraźniej nie podobała się nasza zabawa z obręczami. No dobrze, jednak polecimy dwoma samolotami. Biegnijcie do ostatniego! Natychmiast już! Ruchy, ruchy, szybko!
Biegnijmy! Szybko! To jest niedopuszczalne! Nie po to mamy srebro, żeby lecieć z przegranymi! O!
O! Może lepiej do nich dołączmy.
Dobra? O!
Wylot do Indonezji zaczyna się jednym wielkim remisem ośmiu drużyn. W tym kraju nie ma narwali.
Ruchy! Szybko! Pa, pa! Do zobaczenia!
W strefie luzu!
Taksi?
Gdzie ta taksówka?
Hej, Noah! Chodź tutaj! Tak się cieszę, że Emma polubiła Noaha, ale chciałabym też wygrać ten milion dolarów. Łapiecie?
Spójrz na to. Piękna szafirowa woda, gorąca, cudowna dżungla. Szkoda, że nie jesteśmy tu tylko we dwójkę.
A Noah! Będziemy razem dopiero po wyścigu. Pamiętasz?
Wiem, mówiłem do Owena.
<laughs> Jesteś taki zabawny.
Czemu ciągle się uśmiecham, choć nie cierpię ludzi, którzy tak robią, bo ten wyścig jest już dla mnie wygrany. W chwili, gdy ja lub Emma odpadniemy z wyścigu, pójdę na randkę z super dziewczyną. Jeśli wygramy wyścig, to super. A jeśli odpadniemy, to też super. Rety, nawet chciałbym odpaść.
<laughs> No jasne! Chwila, czemu przybiłem mu piątkę?
Uwaga, smoki! A, muszę sobie zrobić z tym fotkę!
A! O rety, to przerażające!
A, tutaj jesteśmy bezpieczni! A, jedź, jedź! Odjeżdżaj!
To jest jakieś szaleństwo!
Luzik, od lat znam możliwości twoich gazów. To raczej te smoki powinny obawiać się ciebie. Eee, to kto chce iść pierwszy?
Po prostu zatrąbię, to ucieknie. Widzicie? Mówiłem!
Zadanie wspólne. E, jak wydoić swojego smoka? Wow! Co mamy zrobić?
Właśnie tak. Kiedy już myśleliście, że te potworki są niegroźne, okazuje się, że ich ślina jest zabójczo trująca. Drużyny mają za zadanie zebrać fiolkę smoczej śliny i oddać ją temu dzieciakowi za wskazówkę. Właśnie, uważajcie, żeby was nie ugryzł. Może się to skończyć bólem głowy i omdleniami albo zjedzeniem przez smoka z Komodo.
A czy to nie jest niebezpieczne?
Jakie? <laughs> I tak czeka nas ciemność.
Coraz bardziej go lubię.
Koniec. Jeśli Devin zostanie gotem, to ja się dla niego nie zmienię. Uff, zmienię się.
Hej, ja wiem, że się rozmarzyłaś, ale czy możemy załatwić to zadanie same, bez Owena i Noaha? Czemu? Oni nam pomagali. Tak, być może, ale wasze zaloty zaczynają już nas spowalniać. Ach, przesadzasz.
Nie chcę tego mówić, ale Kitty chyba ma rację.
Dobrze, och, jeszcze tylko pięć minut.
Chodź tutaj! <laughs> Chodź tu, śliniaczku!
Ziomek, uważaj! Nie wiemy, jak daleko mogą pluć ogniem.
A, jasne! Dobre pytanie, ziomek!
Numero uno zasad bezpieczeństwa przy smoku to znać jego długość płomienia.
Czyli zanim zbierzemy smoczy jad, musimy jakoś ugasić jego płomień.
Masz. Trzeba rzucić jednemu z nich mango, zaczekać aż je zje, a potem pójść dokładnie w to miejsce, bo będzie pełne jadu.
Jasne, jeśli tylko lubią mango. Hej, smoczku, jesteś głodny? <gasps> Czyli lubią mango! Miałam rację!
A.
O nie! On woli mnie! A, pomocy!
Ciekawe dlaczego.
Ratunku!
Wyglądają tak łagodnie.
Może nie będą nas chciały zjeść, jeśli są najedzone.
Mm, jakoś ty zawsze możesz coś zjeść. Zaczekajmy, aż skończą i zbierzemy ślinę z kości.
Super pomysł!
Czyli mamy wolną chwilę. To może sprawdzimy, jak dają sobie radę siostry, okej?
Cieszę się, że Noah jest szczęśliwy i tak naprawdę nie interesuje go wyścig. Nie podoba mi się tylko, że nie interesuje go wyścig. Jeśli mamy wygrać, to ja muszę przejąć nad tym wszystkim kontrolę!
I ty to nazywasz pomocą? Oj, doigrasz się, koleżko.
Spójrz na to! Ten smok chyba wybuchł, czy coś w ten deseń.
To jego skóra. Te smoki linieją, jak większość gadów. Oho, widzę, że kombinujesz.
Myślę, że gdybym założył na siebie jego skórę, to mógłbym się do jednego podczołgać i zebrać jego ślinę.
Chcesz całować się z jakimś innym smokiem?
<laughs> Nie! To znaczy, nie mogę tego wykluczyć, <laughs> ale tego nie planuję.
Idziemy na trzy. Raz, dwa.
Złapiemy jednego smoka tak samo, jak łapałyśmy króliki w Australii.
Skoro zadziałało na króliki, to czemu miałoby nie zadziałać na jaszczurkę ludożercę? Trzy! Stać, przerośnięte iguany!
E, jakoś nie chcą. Masz plan B?
Jasne, że tak.
Plan B jest do kitu!
Hej, żyjemy, tak?
Ochyda! No i? Na co czekasz?
Dasz trochę jadu? A, no dobra. Nieważne. Używamy piżmowego dezodorantu z nutą zapachu smoka z Komodo.
Nazywa się komodorant.
Najwyraźniej nasz zapach pochodzi od większych, straszniejszych osobników, więc dla nich pachniemy jak kłopoty. Tchórzy.
E, rozumiem, że jesteś zły. Ja też byłem, ale zrozumiałem, że to strata energii.
O! Devin w końcu przeszedł do fazy pogodzenia się. Gdy znowu przyjdzie właściwy moment, powiem mu, co czuję. Jeśli przeżyje.
Cześć wam! Dzień dobry, koledzy! Mogę się przyłączyć, prawda?
Po co mu ten dziwny akcent?
Nieważne, to działa. Ależ oczywiście, że działa.
<laughs> Ja też cię lubię. Fajni nowi przyjaciele. Tego będę nazywał Misiek.
O, jak to możliwe, że żyjesz?
Ślicznie! To ja pójdę się przejść. Albo nie? Możesz mi pomóc?
To jest twój chłopak. Sam z nim zerwij.
Oblej go, ziomek! Koniec, gotowe! Polowanie na smoki jest super! Hej, a czy smoki nie pilnują zazwyczaj jakiejś księżniczki lub skarbu?
Tak, w bajkach nie kłamią.
To może chodźmy za nim!
E, no, nie wiem, ziomek. Um, moja dziewczyna będzie zła, jeśli uratuje jakąś księżniczkę. Łapiesz?
Jasne, ogarniam!
Brody nie miał wielu dziewczyn, więc nie poznał kilku ważnych zasad związków, jak nigdy nie jedz czosnku ani kanapek z cebulą przed pocałunkiem. Chyba że dziewczyna nie ma nosa. Jeśli tak, pff, zapomnij o zasadach.
Jakiś czas temu zastygły. Może poszły spać.
Wygląda na to, że już po ptakach z wygraną i w sumie z nami.
W takim razie muszę się do czegoś przyznać.
Ja tak samo, musisz wiedzieć.
Słuchaj, obyś nie pomyślała o mnie źle. Raz, gdy jadłam obiad w terenie, kupiłam hamburgera i frytki. Policzyli mnie za hamburgera, za frytki nie. Zorientowałam się dopiero w domu, a potem... Nie wróciłam zapłacić!
Tyle? Frytki?
A, jak dobrze, że w końcu komuś o tym powiedziałam. Okej, teraz twoja kolej.
Okej. Oszukiwałam, żeby być w akademii, mam kilometrową kartotekę, nazywam się Valentina Escobar i szmugluję przez granicę owoce i warzywa, odkąd skończyłam pięć lat.
Że co?
Chyba nie myślisz o mnie źle.
Trzymaj! Porcja smoczej śliny!
Chwileczkę. To jest piana z gaśnicy. Jeszcze raz spróbujecie takiego oszustwa, wypadniecie z wyścigu. Jasne?
Tylko kto mógł zamienić nasz jad na pianę z gaśnicy?
Okej, Jacques. Dasz sobie radę z jadowitym gadem. Od lat tańczysz przecież z José.
Wracajcie, wy tchórze.
Beznadzieja! Czas zapomnieć o zadaniu, a skupić się na zniszczeniu pozostałych!
Pff, bo w końcu ostatnim razem zadziałało. To była ironia.
Wiem! Po prostu idź za mną. O, ten wasz króliczek jest taki uroczy.
Kiedyś tak samo nosiłem ratlerka.
Eee, Loki nie jest uroczy.
Jest symbolem cierpienia.
<laughs> O, ale i tak musicie być przerażeni! Te wielkie jaszczury pewnie chętnie by go połknęły.
Jeden zły ruch i będzie smoczą przekąską. Lepiej go stąd zabierzcie.
Hmm, sprawdźmy, co Loki na to powie. Enui, połączcie się.
Eee, co ty wy...
Loki nie zamierza odejść. Wpadł na inny pomysł.
Słuchają się małego króliczka?
Lepiej spakujcie już swoje manatki, bo to właśnie wy wylądujecie dzisiaj na końcu!
Właśnie tak. Śliń się.
Loki nie wie, co to strach. Tak, poczuj zapach porażki.
Coś mi się wydaje, że to naprawdę zły króliczek.
Plan znowu nie wypalił. Wcześniej niż zwykle.
O, nieważne, mamy to, czego chcieliśmy. Biegnijmy po zwycięstwo!
Słuchaj, zapraszamy wszystkich na dywanik?
Dokładnie, dywanik. Na całym świecie Indonezja jest znana z tradycji tkania. Powstają tu dosłownie całe góry tkanin. Gdzieś wśród tych kopców znajduje się osiem dywaników wariackiego wyścigu. Każda drużyna musi taki znaleźć. Dopiero wtedy nasi zawodnicy będą mogli przybiec tutaj, aż do kolejnej strefy luzu. Bez pośpiechu.
Ratuj!
Tak, Stefani.
Taki masz plan?
Tak, Stefani.
Czyli wielki jaszczur ma mnie zjeść? Zbieraj ślinę albo dostaniesz.
A, nie boję się ani Stef, ani tego jej patyka. I nie zamierzam słuchać tego, czego ode mnie chce.
Pośpiesz się, fajtłapo!
Mam listę! Włóczyłam się, wjeżdżałam na skrzyżowanie na pomarańczowym świetle, zaliczyłam wszystko. Czyli e, wszystko gra?
Ratunku!
Tak, trzeba było zacząć godzinę temu! Pomocy!
Okej, tym razem bez piany. Założyłeś już ochraniacze?
Założone i gotowe!
Ratunku!
Ech, to pewnie księżniczka.
Utknęłyśmy na drzewie i wszystko mi ścierpło!
Moja księżniczka! Lecę po ciebie!
Te smoki mogą zapalić to drzewo jak zapałkę.
Będzie dobrze, skarbie! Przyszedł po ciebie twój rycerz w kuchennej zbroi!
Okrzyk bojowy!
Dobra, to nie działa.
Gdy surferzy i kadetki są coraz bliżej ostatniego miejsca, łyżwiarze i goci ciągle są na prowadzeniu. Reszta drużyn wciąż zbiera jad w bardziej lub mniej niebezpieczny sposób. Jedna z drużyn nie zrobiła od jakiegoś czasu żadnego postępu.
Po, po, pomocy!
Ale nie wiadomo, co się stanie. Często zdarza się, że ze szczytu ktoś spada na dno, ale wam mogę teraz pogratulować! Goci zajmują pierwsze miejsce.
Co? Znowu srebro? To jest ustawione! A! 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 Nie wierzę, że te dziwolągi dostały złoto! Na pewno szaleją teraz ze szczęścia!
Wygraliśmy.
A kiedy pierwsza drużyna świętuje swoje zwycięstwo, więcej drużyn kończy drugie zadanie. Trójka, czwórka.
Halo, pobudka.
A trzy ostatnie drużyny utknęły pod jakąś przeszkodą albo na drzewie.
Potrzebujemy czegoś. Jeżeli rzucimy im coś, co pachnie jak któreś z nas, może za tym pobiegną.
Już wiem! To dla przyszłego męża!
O, skarbie! Ale wcale nie masz teraz krótszych włosów.
Bo to jest spod pachy.
Szkoda, że musimy to wyrzucić. Mua.
A, wylądujemy na szarym końcu.
O nie! Misiek ślini się przez sen! A, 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 a! Jad wpadł mi do oka!
Rety! Teraz to już na pewno nie unikniemy ich ognia.
Czego takiego?
E, tak. W końcu to smoki.
Ech, jakby to ująć? Nie. Smoki z Komodo nie zieją ogniem.
To w takim razie... Taksi!
Taksówki w dżungli?
Tym się nie przejmuj.
Przepraszam pana, e, mógłby pan otworzyć okno? Dzięki. Tutaj smoczki! Dzięki, kolego. Komuś śliny?
Genialnie!
Tak! Żeby było jasne, mam oficjalny papier na wszystko, co ekstremalne. Nie próbujcie tego w domu, dzieci! Ale jeśli będziecie we Flores, zróbcie to! Smoki z Komodo są super!
Rety, ten jaszczur był zły?
Zupełnie jak ty bez porannej kawy.
Okej, ja przeszukam tę górę, a ty...
A, to naprawdę bolało!
Nowy plan, ja szukam, a ty nie zrób sobie krzywdy.
Zróbmy to! A! Hej, chyba znalazłem! No a?
Nie mam pojęcia, gdzie jestem!
Szybko, znajdź ten dywanik!
Znalazłam! Mam go!
Trzy drużyny dzielnie walczą, aby nie odpaść. To kto wróci do domu? Może być ciężko i... Wcale nie było ciężko.
No! A! O, o.
Bardzo mi przykro. Jesteście już ostatni, więc wypadacie.
Noa! Noa! Pocałuję cię, jeśli tylko cię znajdę.
Jestem tutaj!
A, to gdzie byłeś minutę temu?
Au.
Spotkamy się na ostatniej strefie luzu, jak wygram, i umówimy się na randkę, okej?
E, a co z twoim pocałuję cię, jeśli tylko cię znajdę?
Jak na partnera w wyścigu, to w życiu nie znalazłbym nikogo lepszego od niego.
Przed programem nie miałem dziewczyny, a teraz mam, więc <laughs> uwielbiam ten program.
Fajnie by było wygrać ten milion, ale pieniądze to nie wszystko. Zresztą ja już wygrałem milion.
Jestem sprawniczką, więc nie będę musiał pracować.
A, Emma na pewno się z tego ucieszy. Do którego programu teraz idziemy?
A nie mówiłem? Dostaliśmy propozycję udziału w